Finału Ligi Mistrzów, no i tam też nie są bez szans, bo spotkają się ze szwedzką drużyną, która wydaje mi się jest całkiem... Stara się od razu otworzyć grę, od razu stara się przejąć inicjatywę. Ale mieliśmy...
I wspaniale
Ależ fenomen! A ja wiemy, że Gao Ning, który był w Grodzisku Mazowieckim pod koniec zeszłego talentu i umiejętności tego 28-letniego Japończyka. O, ależ teraz mieliśmy... O, świetny
Tak zwanym bananem backhandowym z dużą rotacją.
Ależ teraz... No naprawdę dosyć...
Tak, ale świetnie Daniel poprowadził akcję. Myślę, że takie błędy się zdarzają i nie trzeba z tego robić wielkiego, wielkiego halo.
Myślę, że będzie takim też pozytywnym bodźcem do jego występów w Superlidze. Ależ teraz... Ależ...
Więcej, musi szukać więcej okazji do przejęcia inicjatywy.
No i teraz szkoda tego... Ale świetnie.
Tak, bardzo dobry flip teraz z zawodem. Bardzo dobre miejsce.
Ależ świetną Ależ fenomen. Zmienić swoją grę. Ale świetna cały czas różnicowość. Teraz przechodzi na serw stroną backhandową. Właśnie po to, by ominąć ten flip backhandowy Góraka. To o czym właśnie widzimy, że to nowe zagranie jest już stosowane. O.